Siema z rana. Jak wiecie, byłem wczoraj, czyli szesnastego czerwca przed meczem Polski z Czechami na Starówce oraz w strefie kibica i to jest taka mała wycieczka, którą pragnę Wam zaprezentować. Jakość wideo jest tandetna, moja żonka wyraziła zgodę na to, by opublikować jej buźkę w tym filmie, więc nie ma tu problemu.
Mm. Mhm.
I cóż, najpierw byliśmy na Starówce w pizzerii, zjedliśmy sobie troszeczkę, poobserwowaliśmy, jak rosyjscy kibice panoszą się na Starówce.
Mm.
Pizza była całkiem dobra, ja wziąłem sobie carbonarę, ona jak zwykle pepperoni. <clears throat> Posiedzieliśmy sobie troszeczkę, wypiliśmy sobie co nieco i postanowiliśmy ruszyć dalej. Tutaj już jest na, na Starówce przy kolumnie Zygmunta.
Dobrej.
<laughs> Trafiliśmy tutaj też na dużo rosyjskich grup i przede wszystkim na, na sporo polskich kibiców. Było też dużo Greków, tam jeszcze, no nieważne, dużo było, w każdym razie było fajnie. E. <laughs>
Ze wsi Zazia, to wszystko jakieś wypuścili z Rakowieckiej.
No, mój głos z telefonu jest trochę inny niż teraz, a tutaj trafiliśmy na konwój rosyjskiej reprezentacji, e, który narobił bardzo dużo hałasu na ulicy i zmierzaliśmy już wtedy w stronę strefy kibica. Tak jest, udało nam się na nich trafić. No i oczywiście dotarliśmy do metra przy Ratusz Arsenał. Metro było nabite jak, jak nie wiem, jak puszka Coca-Coli. Oczywiście całe metro śpiewało, każdy wagon swoje pieśni. A tutaj już niestety wychodząc z metra tłumy, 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 jeszcze raz tłumy, nie trzeba było iść, bo sami nas wypychali. E, niestety nie nagrało mi się audio. W każdym razie po lewej osoby zjeżdżające w dół krzyknęły hasło, po prawej wjeżdżające w górę jak zaczęły śpiewać, to po prostu klimat był niesamowity. Powiem wam tylko tyle, że jeżeli reprezentacja Polski by się przejechała tak samo jak ja tą drogą, powiedzmy przez Starówkę, tutaj potem metrem, jakby zobaczyli tych wszystkich kibiców, to na pewno lepiej by zagrali, dlatego że optymizm, jaki wtedy panował w tym całym tłumie, był naprawdę No niepowtarzalny, to było coś niesamowitego i widząc to, aż, aż się chciało tam być naprawdę. Ci wszyscy ludzie pełni nadziei, którzy chcieli, żeby Polska wygrała, przyszli im kibicować, no, no to jest naprawdę coś niesamowitego. A tu już jesteśmy pod Pałacem Kultury i Nauki, oczywiście dalej nie ma audio, nie wiem dlaczego mi się nie nagrało, poza tym nagranie jest bardzo chujowe moim telefonem. No i jeszcze wtedy było jakieś, ja wiem, cztery godzina, nie, to koło godziny było do rozpoczęcia meczu, tam się różne dziwne rzeczy działy na scenie, ktoś tam tańczył breakdance'a, tak zwany taniec na głowie. No i <laughs> już wtedy były niesamowite tłumy, ale to dopiero połowa, połowa tego, co mia-, miało przybyć. Niestety, niestety nie mam nagrania z meczu, nie mam nagrania z hymnu, dlatego że moja żonka bardzo źle się czuła i musieliśmy powoli wracać do domu. No ale zdążyliśmy z powrotem na mecz, a się odpoczywając na przystanku trafiliśmy na pewną grupkę koreańskiej telewizji i polskich kibiców. No i tak się kończy nasza wycieczka wczorajsza przed meczem Polski z Czechami. To by było na tyle. Niestety, jak już mówiłem, zabrakło mi aparatu, więc musiałem nagrywać telefonem, ale mam nadzieję, że co nieco zobaczyliście oczami Pitcha. Do zobaczyska w kolejnych filmach różnej maści. Siema, nara, pa.